Dzień dobry, kochani. Witam serdecznie na moim kanale YouTube. I dzisiaj będziemy zastanawiać się nad stresem, to znaczy będę o tym mówiła ja, będę mówiła o stresie i o tym, co można zrobić, aby go unikać, aby unikać go wtedy, kiedy to jest potrzebne, kiedy to jest ważne, kiedy to ma sens, bo wiadomo, mam nadzieję, że to wiecie już, że stres jest nam potrzebny do życia. Zapraszam na moją stronę na Facebooku, na mój fanpage, gdzie na ten temat w tym momencie są różnego rodzaju wpisy, a czasami nawet jakieś dyskusje, jakieś rozmowy, rady, pewne pomoce, które się do tego przydają, o czym ja tutaj mówię, a także te filmy później też tam umieszczam. Dlatego zachęcam do tego bardzo mocno i zachęcam również do obejrzenia wszystkich filmów związanych ze stresem, które są umieszczone w playliście pod tytułem Stres. Dzisiaj miałam zachwostkę, dlatego że miałam przygotowany inny temat na dziś, o czym innym chciałam z wami rozmawiać, ale jak to mówią, co się odwlecze, to nie uciecze. Oczywiście zrobię ten temat w najbliższym czasie. Chcę powiedzieć o czymś innym z tego powodu, że trochę mnie zaintrygowało, można powiedzieć, to, co napisała jedna z moich znajomych, czy fanek, no bo to jest fanpage, no to fanek, żart to jest oczywiście taki, na tym moim fanpage'u. I kiedy podałam wcześniej konkretne przykłady przekonań, jakie mamy, a które nie służą dobrze naszej postawie sprzyjającej temu, żeby ten stres się redukował, żeby tego stresu nie było za dużo, żebyśmy niepotrzebnie nie przeżywali go w różnych momentach. Więc najpierw podałam listę takich różnego rodzaju przekonań, no ale też tutaj napisałam o tym, żeby te swoje przekonania zidentyfikować, żeby je rozpoznać, żeby zobaczyć, no i potem adekwatnie do tego się zachować. I dostałam pytanie, a konkretnie to jak to zacząć? I teraz moją zachwostką jest, jak to może być jeszcze bardziej konkretnie. Jak może być jeszcze bardziej konkretnie, kiedy poda się pewne przekonania, które się ma, które można mieć na jakiś temat, no a potem podpowie się, co z tymi przekonaniami robić, jak się im przyjrzeć pod światło, zobaczyć je, czy one są prawdziwe, może znaleźć kogoś, kto funkcjonuje tak, jak my byśmy chcieli funkcjonować i zapytać go nie o to, co robi, ale o to, co myśli. Zdawało mi się, że to jest konkretne. No ale zaczęłam się nad tym potem zastanawiać i myślę sobie, że być może Nie, nie dla każdego. Dlaczego? Dlatego, że czasami jesteśmy tak mocno zżyci z tymi naszymi przekonaniami, tak mocno są one obecne w naszym życiu, że w ogóle nie jesteśmy skłonni uznać, że to jest przekonanie, tylko po prostu przyjmujemy to jako pewnik, jako jakiś oczywisty fakt życiowy, jako coś, co po prostu jest. Wiecie, to trochę tak jak, nie wiem, będąc w lesie nie widzi się lasu, tak? Te drzewa mogą nam przysłaniać jakby całość tego lasu. Widzi się to drzewo albo jest się w tym lesie, w związku z tym też się go nie widzi. Nie wiem, może ryba, która pływa w wodzie na przykład, nie wie, że jest w wodzie, no bo to jest cała jej rzeczywistość. I być może tak jest też z tymi przekonaniami, że ktoś po prostu nie zdaje sobie z tego sprawy. Powiem, że kiedy czytam czasami jakieś komentarze, to na przykład ja wiem, jakie przekonania kryją się za tymi stwierdzeniami. Ja wiem, jakie przekonania może mieć ta osoba, najczęściej ma ta osoba, która coś takiego pisze. Mogłabym zatem powiedzieć, że najlepszy sposób na to, żeby się dowiedzieć, jakie się ma przekonania, no to porozmawiać ze mną albo napisać do mnie list o swoich problemach i będę <laughs> wiedziała, jakie te przekonania są. Mogę zrobić ewentualnie listę, większą czy mniejszą, ale mogę te przekonania wyłuszczyć. Natomiast jak to zrobić samemu? Sposobów jest kilka. Można zapytać jakiejś osoby. Można słuchać siebie, zwolnić, ale to zwolnienie to ja wszędzie zawsze proponuję. Można zwolnić i przez to zwolnienie obserwować siebie. Uwaga, to jest bardzo ważne, zaznaczam, obserwować siebie, wykorzystać swój dar, który zwie się samoświadomością, stanąć obok siebie niejako, w cudzysłowie, i słuchać, co my mówimy. Słuchać, w jaki sposób my mówimy. To jest zazwyczaj efekt właśnie naszych przekonań. Czyli to jest jeden ze sposobów. Inny sposób, do którego też bardzo mocno zachęcam, to jest pisanie na ten temat w pamiętniku. Pisanie na ten temat w pamiętniku albo prowadzenie specjalnego rodzaju dziennika, zeszytu związanego z rozwojem osobistym, gdzie, nie wiem, można zacząć od czegoś w rodzaju Majewska Opiełka mówi, że mamy jakieś przekonania, które powodują, że mamy stres, a moglibyśmy go nie mieć, gdybyśmy nie mieli tych przekonań. I zaczynając od tego, Zaraz, zaraz, gdzie ja mam stres? W jakim miejscu ja mam stres? A co ja o tym myślę? Jak ja do tego podchodzę? Co mi się wydaje? I tak dalej. I w ten sposób możemy znaleźć po prostu swoje przekonania. No bo przecież nie ma innego sposobu. Nie ma innego sposobu do tego, żeby do tego dotrzeć, jak introspekcja. Bo nawet jeśli zapytamy kogoś, słuchaj, no znasz mnie, rozmawiasz ze mną, jak sądzisz, jakiego rodzaju przekonania ja mam o pracy? Jak twoim zdaniem ja myślę o pracy? Co ja sądzę na taki czy inny temat? Często te osoby sądzą to samo. W związku z tym jesteście w klubie ludzi, którzy przekonani są, że akurat tak jest. W związku z tym mówicie zaraz, zaraz, to nie są żadne przekonania, tylko to są fakty. A zatem pisanie pamiętnika, słuchanie siebie i obie te rzeczy łączą się ze zwolnieniem, z niebiegnięciem przez życie, z życiem bardziej świadomym. I jeśli ktoś nie ma gotowości na to, przykro mi, nie pomogę. Nie tylko ja nie pomogę, nikt nie pomoże. Dlatego, że chodząc na jakieś spotkania z psychoterapeutą, czy po prostu ulżymy sobie czasami, będzie nam lżej, możemy ten stres zredukować. Ale my tutaj mówimy i ten cały program nie jest na temat redukcji stresu. On jest na temat budowania siebie w taki sposób, żeby lepiej generalnie radzić sobie z rzeczywistością i w związku z tym mieć mniej powodów do stresu, przeżywać mniej sytuacji w jakiś sposób tak intensywny, który ten stres by powodował. Czyli te przekonania możemy zidentyfikować w taki sposób. No a teraz co konkretnie możemy z nim zrobić? I znowu, zrobiłem tak. Myślę, że już bardziej konkretnie się nie da. W zasadzie tego typu rzeczy robię na sesjach indywidualnych i na różnego rodzaju szkoleniach, no ale wiecie, tak mam, że dzielę się <laughs> wieloma rzeczami, a po prostu po to, żeby jak najwięcej osób mogło z tego skorzystać. W związku z tym znalazłam sobie takie zdania, które być może dadzą, znaczy będą przykładem, a które być może też ktoś na przykład ma. No, jedno z tych zdań to na pewno wiem, że ktoś ma, bo gdzieś tam to znalazłam. Zapisujemy sobie takie zdanie, które brzmi na przykład: jeśli nie pracuje się ciężko i długo, nic się nie osiągnie. Załóżmy, bo ja w rozmowie mogłabym zapytać, no dobrze, jesteś zestresowana tymi długimi godzinami pracy, a dlaczego tak długo pracujesz?
My sami siebie możemy zapytać, a dlaczego tak długo pracujesz? No i wtedy właśnie pokaże nam się przekonanie, no bo jeśli nie będę długo pracować, to nic nie osiągnę, albo bo mnie zwolnią i tak dalej. Więc mamy przekonanie, że jeśli się nie pracuje ciężko i długo, nic się nie osiągnie. No i teraz co z tym robimy? Po pierwsze pytamy, czy to prawda. I teraz od razu powiem tak, że jeżeli znajdziecie jakąś osobę, która powie, nie, to nie jest prawda, a proszę bardzo, tutaj macie taką osobę, ja, Iwona Majewska-Opiełka, zaświadczam, że nieprawdą jest jakoby, żeby się do czegoś doszło i coś osiągnęło, trzeba pracować ciężko. Absolutnie nie. Czy długo? Długo to jest sprawa względna. No, generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzimy gdzieś do pracy, to w tej pracy mamy 8 godzin na przykład tej pracy dziennej. No i to jest sporo, ale zakładamy, że 8 godzin dziennie, no to jest to jakaś norma. I jeżeli teraz człowiek jest właściwie do tego przygotowany, o tym też mówię wszędzie, w różnych miejscach, o złotej godzinie, o tym, jak <laughs> zadbać o charakter i jak wzmocnić swoją siłę. Jeżeli człowiek jest przygotowany, to naprawdę 8 godzin to nie jest jakiś wyczerpujący okres do pracy. Ja nie pracuję w tej chwili 8 godzin tak codziennie. Zdarza się czasami, ale nie zawsze. Natomiast tak, oczywiście był taki czas, że pracowałam nawet dłużej, bo jeżeli dołączy się do tego dojazd do miejsca szkolenia i powrót na przykład z miejsca szkolenia, no to tych godzin było dłużej, więcej, choć oczywiście ja starałam się to wykorzystać jako relaks, czy jako jakieś wzmacniające mnie sytuacje. Zatem to nieprawda, że trzeba pracować ciężko. Wiele osób, które osiągnęło naprawdę sukcesy, wcale nie pracuje ciężko, dlatego że pracuje mądrze. Na temat mądrej pracy zrobiłam podcast i zapraszam do jego wysłuchania. Jeszcze go nie ma, ale będzie i tutaj też dołączę do listy tych filmów związanych ze stresem. Pracować trzeba mądrze, kłaść trzeba nacisk na to, co jest ważne. Na temat mądrej pracy można również znaleźć podcast w alfabecie Kobieta i Biznes. Tam także o tym mówię. Zatem trzeba poznać pewne rzeczy, kłaść nacisk na to, co jest ważne. Nie chodzi o to, żeby pracować długo, tylko chodzi o to, żeby robić to, co jest istotne, to, co jest ważne. No a żeby robić to, co jest istotne, co jest ważne, trzeba wiedzieć, co jest istotne, co jest ważne. Jeżeli ktoś funkcjonuje w taki sposób, że wszystko, co mu powie szef, czy wszystko, co dostaje na biurko, czy wszystko, co się pojawia w zakresie jego jakby przestrzeni takiej zawodowej, uważa za jednakowo ważne, no to naturalnie nie będzie mu łatwo wybrać, co to jest ważne. Jeżeli ktoś nie ma wartości istotnych spisanych i nie jest świadom tych wartości, to również w jego życiu prywatnym wszystkie sprawy będą miały poważną, nie poważną, tylko taką samą, podobną jakość. Żeby wiedzieć, jakie sprawy są ważne, a jakie sprawy ważne nie są, trzeba mieć wartości, trzeba mieć swoją misję i wizję swojego życia. I wiedzieć, na ile dana sprawa wpasowuje się w moją wizję zawodową, w moją wizję ogólną życia, na ile ta sprawa wnosi do mojego życia coś istotnego. Czy naprawdę mam się z tym zajmować? Na ile ona jest moja? Zresztą właśnie kolejny film, który chcę zrobić, to jest film, który ma być poświęcony rezygnowaniu z pewnych rzeczy i przekazywaniu tych rzeczy innym ludziom. A zatem to jest bardzo istotne. Trzeba wiedzieć, kim się jest, trzeba rozumieć swoją pracę, trzeba rozumieć główny cel tej pracy, żeby po prostu robić to, co naprawdę jest istotne i zajmować się tym, co jest ważne, a nie wszystkim. To, co ktoś tam nam wrzuci, jak to się mówi. Kolejna rzecz, która jest do tego potrzebna, poczucie własnej wartości i gotowość powiedzenia w jakimś momencie nie, nie, nie zrobię tego, przepraszam, nie zrobię tego, nawet bez przepraszam i już. No ale jeśli ktoś nie ma poczucia własnej wartości, jeżeli ktoś żyje w lęku, że go zwolnią i tak dalej, no to oczywiście tego nie zrobi. No ale to teraz widzicie, kochani, to nie jest kwestia pracy, to jest nasza kwestia, to jest kwestia tego, jacy my jesteśmy. Więc jeśli chodzi o konkret, jakby ktoś mi powiedział, jak się konkretnie do tego zabrać, to jak już będziesz wiedziała, czy będziesz wiedział, do czego to przekonanie cię prowadzi, dlaczego tego nie jesteś w stanie zmienić, dlaczego nie jesteś w stanie do tego inaczej podejść, będziesz wiedział, będziesz wiedziała, czym się zająć. Zazwyczaj są to wszystkie z tych rzeczy, o których mówię. Trzeba popracować nad charakterem, trzeba wiedzieć, co jest ważne, trzeba mieć swoje wartości, trzeba wiedzieć, w jaką stronę w życiu się idzie. I tak, wtedy to życie wygląda zupełnie inaczej. No a jeżeli jest się bez tego wszystkiego, to potem przekonanie, które mówi, że jesteśmy tylko pionkami albo trybikami, bo takie przekonanie też jest, w jakiejś tam machinie korporacyjnej czy innej, tak, ma sens i jest prawdą. Ale nie dlatego jest prawdą, że machina korporacyjna tak to zaaranżowała, tylko dlatego, że ty wpisujesz się w maszynę korporacyjną, bo nie masz swojego własnego pomysłu na życie, nie masz swoich własnych wartości, nie masz swojego własnego celu, nie masz swojej własnej misji czy wizji, albo jeśli masz, to nie jest ona związana i spójna z tą wizją korporacji, więc pytanie, co tam robisz? No ale teraz pojawić się może inne przekonanie. No przecież mogę nie znaleźć pracy. No i znowu, ile znasz osób, które nie pracują? Ile znasz osób, które nie mają pracy? Jak długo ty sam byłeś bez pracy, nie miałeś w związku z tym co jeść i za co żyć i tak dalej. Zatem droga z tymi przekonaniami może być różna, ale też jest taki typowy schemat, którego, znaczy schemat, no nie jest schemat, ale taki przykład, jak można stawiać, jakie pytania można stawiać. I tutaj znowu poproszę o dzwoneczek, dlatego że ten dzwoneczek, no tak wymyśliłam sobie, że on będzie zaznaczał ważne momenty, bo wiem, że czasami jest tak, że słuchacie, słuchacie i jakby zadajecie mi pytanie, które gdzieś było w treści. Nie wiem, jak to zrobić, nie wiem, żebyście po prostu zwracali uwagę na pewne konkretne rzeczy. Wymyśliłam póki co taki dzwoneczek. Jak taki dzwoneczek będzie za mały, to będę robić na przykład coś takiego. To <laughs> może wtedy będzie to bardziej skuteczne. Natomiast na razie dzwoneczek. Jak można podejść do naszego przekonania? Na przykład, czy to prawda? Czy to prawda? Skąd ja wiem, czy to prawda? No, zdanie na przykład, oni nas eksploatują, a my nic nie możemy zrobić. Czy to prawda? Czy rzeczywiście oni nas eksploatują? Co to znaczy eksploatują? Czy nie płacą nam za to, co robimy? Czy nie jest tak, że dobrowolnie codziennie przychodzimy do tej pracy? Czy rzeczywiście nic nie możemy zrobić? A co ostatnio próbowałam zrobić? Czy kiedy byłam na rozmowie, na przykład wyjaśniającej mój sposób patrzenia, na rozmowie empatycznej, <laughs> na rozmowie z miłością, wyjaśniającej szefom czy komukolwiek innemu, no, swój punkt widzenia i ewentualnie to, co ja mogę zrobić dla firmy w sposób, który moim zdaniem będzie lepszy. Kiedy próbowałam coś zmienić? I tak jak mówię, czy płacą nam za mało? Jeśli płacą nam za mało, no to może znowu warto się zorientować, czy są innego rodzaju prace. Nikt nikogo w dzisiejszych czasach nie eksploatuje w kulturze zachodniej. Kochani, to nie te czasy. Tu nie ma eksploatacji. I jeśli myślimy w ten sposób o pracodawcach, jeśli myślimy w ten sposób o pracy, dajemy sobie negatywne wibracje, zabieramy sobie odpowiedzialność, zabieramy sobie radość, zabieramy sobie siłę. I nie będzie nam przez to lepiej i mniej stresu, tylko wprost przeciwnie, będzie nas więcej. Co dalej z tym przekonaniem?
Znajdź dowód, który podważa to. Znajdź dowód. Znajdź na przykład osobę, która świetnie funkcjonuje w tej pracy i która nie ma podobnego do ciebie przekonania. A czy znasz kogoś takiego właśnie? Co by się stało, następne pytanie, co by się stało, gdybyś na przykład próbowała porozmawiać na ten temat, albo gdybyś na przykład próbowała zrezygnować w ogóle z tej pracy. I znowu, czy znasz kogoś takiego, kto próbował coś zrobić, próbował to zrobić w taki sposób, który jest skuteczny, to znowu kłania się skuteczność rozumiana przez model logodydaktyki tak, żeby istotnie prowadziła do takiego efektu, na jakim nam zależy. Czy znasz kogoś takiego? Nie znasz? To skąd wiesz, że to nic nie da? Skąd wiesz, że to nic nie pomoże? I kolejna sprawa, jaka jest alternatywna możliwość? Jeżeli tak ci jest niedobrze, to co możesz zrobić innego? Co wtedy by się stało? Jakie wtedy byłyby tego konsekwencje? Z czym trzeba byłoby sobie poradzić? I w konsekwencji zachęcam do tego, aby zmienić to przekonanie i sformułować je w taki sposób, żeby nam służyło. I co potem dalej robić konkretnie? Używać tego sformułowania, mówić o tym, rozmawiać w taki sposób z koleżankami. Nie na początku dobrze będzie, jeżeli przestaniemy w ogóle mówić takie rzeczy. Ostatnio rozmawiałam z piękną, mądrą kobietą, inteligentną, która naprawdę mogłaby świetnie funkcjonować. I z tej rozmowy wynikało, że ona zrobiła sobie taki obraz siebie takiej męczennicy. Nie lubi swojej pracy, niedobrze mówi o tej pracy. Kiedy ją ktoś pyta w pracy, jak się czuje, to nigdy nie odpowie pozytywnie, nigdy nie odpowie przyjemnie, nigdy nie odpowie dobrze, tylko zawsze odpowiada w sposób taki negatywny, do tego stopnia, że inni to również zauważają. Ja po raz kolejny przypominam, że taki męczennik, robienie siebie męczennika w pracy, co to uważa się, że to tak właściwie powinno być, że my tak powinniśmy się zachowywać, że jesteśmy tymi męczennikami pracy, przyciąga do nas wszystko to, co jest związane z tym męczeństwem. I wszystko to, co potwierdza nam ten obraz. Natomiast tak naprawdę byłoby o wiele lepiej, gdybyśmy poszli sobie odrobinę wyżej, chociażby w tych uczuciach. Jeśli nie od razu będziemy się czuć świetnie, jeśli przez ileś tam miesięcy, czy nawet czasami lat żyjemy w takim obrazie męczennika. Ale jeśli byśmy poszli chociaż troszeczkę dalej, wiesz, chyba idzie coraz lepiej. Albo wiesz, zaczynam wychodzić z tunelu. Cokolwiek, czy sobie powiedzieć coś lepszego, idzie dobre.
To jeśli wzniesiemy się na odrobinę wyższy poziom, to to już nam da więcej siły i potem będziemy mieli łatwiejszą drogę do kolejnych poziomów, takich, gdzie ta nasza energia jest pozytywna. Kochani, to właśnie te negatywne przekonania, ta negatywna energia powoduje, że potem przyciągamy do siebie jeszcze więcej różnych rzeczy. A ponadto te przekonania rzadko kiedy naprawdę są prawdziwe. Są to tylko nasze przekonania. My w to wierzymy. Jeżeli istnieją osoby, które funkcjonują inaczej, to znaczy, że to nie jest prawda absolutna. To znaczy, że tak nie jest, że nie każdy tak ma. Ja tak mam. A jeśli ja tak mam, to kto może coś z tym zrobić i coś zmienić? Ja. Zaczynając od czego? Zaczynając od stworzenia nowego przekonania albo przynajmniej od zrezygnowania z tego, co powtarzam, z tego, co mówię, z tego, jakie myśli przychodzą mi do głowy. I zawsze, zawsze wprowadzenie więcej pozytywnej energii, więcej pozytywnego przeżycia do tej pracy zawodowej, czy w ogóle do różnych innych sytuacji, na pewno wprowadzi to, że będzie nam lepiej, że będziemy się w ogóle lepiej w tej sytuacji czuli. Dlatego bardzo mocno zapraszam do zbadania swoich przekonań i zareagowania na nie w zgodzie z tym, o czym tutaj mówiłam. Jak będziecie mieli wątpliwości, posłuchajcie dzwoneczków. A jedna z najważniejszych rzeczy w tym wszystkim to zwolnić. Zwolnić. Bo jeśli nie będziemy żyć bardziej świadomie, nic nie zmieni się, bo niczego nie zauważymy. A zatem raz jeszcze motylek pofrunie, a ja wierzę w to, że przemyślicie sobie to wszystko, co tutaj mówię i wyciągniecie właściwe wnioski. Bardzo proszę o komentarze na ten temat. Do zobaczenia.